Możesz jechać.
Okay.
Następny. Dzień dobry, dzień dobry. Ups. Co? To przecież kot. Nie można wchodzić z kotami. Spójrz na tablicę.
No!
Nie można tu przyprowadzać zwierząt. Szkoda. Biedny kotek. A psik! Przechodź. Chwileczkę, stój. Byle tylko niczego nie zauważył. Proszę, grzechotka dla ciebie, zobacz jaka fajna. Co?
Uh-oh.
Dobrze, rozumiem, już idę. Kiedy oni się uspokoją? A zabawka jest taka fajna.
Hello.
Dzień dobry. Proszę spojrzeć. Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Nie wiedziałam i co mam robić. Do pudełka. Proszę wejść do pudełka, mój złociutki. Niedługo cię odbiorę. Ale na razie siedź tutaj. Co? A ja mam kota. Co robić? Nie chcę go tu zostawić. Ojej. Mam pomysł. Schowam go tak pod bluzką. Ojej, doktorze, jestem w zaawansowanej ciąży. Wpuść mnie.
All right, all right, all right.
Trzeba cię osłuchać. Ojej. Co to za dźwięki? To nie przejdzie. Wiem, co masz pod bluzką. To kot. Nie, proszę, nie zabieraj mi go. Chwileczkę. Podejrzanie wyglądasz. Trzeba to sprawdzić. Aha, kogo ty tu chowasz? Żółwia? Nie wolno wchodzić z żółwiami. Idzie do pudełka. Paskudny lekarz. Co? Ja mam ze sobą ulubionego karalucha. Kurczę, co robić? Mam pomysł. Powiem, że mam ból głowy. Ojej, doktorze, tak mnie boli głowa, wpuść mnie. Oczywiście, wchodź. Cześć, co ci się stało? Nic, spójrz, przemyciłam mojego przyjaciela, oto i on. Mój kochaniutki karaluch, chcesz zobaczyć? Nie! Nic nie rozumiesz, jest taki przyjazny. Dzień dobry. Proszę wejść. Dziękuję. Czekaj, kogo tam masz? Nie wolno wchodzić ze zwierzętami. Daj mi go. Teraz możesz iść. O nie, mój ślimaczku. Nie zostawię cię tutaj. Zaraz coś wykombinuję. Dobra. Poczekaj chwileczkę. Założę fartuch i będę udawać, że jestem kucharką. Dorzucę też czapkę. Okej. Na dnie położę ślimaka i przykryję go owsianką. Myślę, że uda mi się go przenieść. No idealnie.
Chwila, co tam chowasz? Pusto? Fuj, obrzydliwa kasza, przechodź. Udało mi się. O, jedzie coś smacznego. Daj mi to, proszę. Trzymaj. Fu, co za paskudna kasza, nie chcę tego. Chwileczkę, zobacz, co tu mam. Mój słodziutki ślimaczek, chcesz? O, jaki fajny. Okej, z czym ty tu przyszłaś? Nie wolno wchodzić ze zwierzętami, daj mi to. Teraz można. Jaki słodki, pogłaszczę cię. Kurczę, co robić? Ja mam rybki. Chcę je przemycić. O, mam pewien pomysł. Założę fartuch i wezmę to. Moje słodkie rybeńki, nie zostawię was. Lekarz się nie domyśli. Miałam naprawdę świetny pomysł. Dzień dobry, ja do pokoju numer 6. Muszę zrobić zastrzyki. Proszę, proszę, oczywiście. A my będziemy się tutaj z tobą bawić. O, dzień dobry, siostro. Zobacz, co mam. Nalewamy szklankę wody. Byłam pewna, że mi się uda was przenieść. Czas na drugą rybkę. Moje kochaniutkie. Zobacz, co tu mam. Serio, są naprawdę złote. Ojej, co to jest? Ryba? Jak się tu dostała? Wypiłaś moją rybę. Proszę przejść. Co za piękność. Jest niesamowita. Nigdy nie spotkałem nikogo takiego. Chyba się zakochałem. Wow, chwileczkę. Dzień dobry, muszę przejść. Dziękuję za komplement. Ojej, słabo mi. Ratunku! Pomocy! Jesteście tacy śmieszni. Spadam. Ja też. A ty dokąd? Czekaj. Dobra, wchodź. Jestem. O. Proszę mi nie rzucać tych spojrzeń. Tu są moje chomiki. Moje słodkie chomiczki. A, rozumiem. Chodź tu, mój kochaniutki. Stęskniłeś się za mną, co? Co to za spanie w pracy? Muszę tam przejść. Proszę spojrzeć na tabliczkę. Żadnych zwierząt. Dzień dobry, mogę przejść? Proszę, proszę. Kurczę, nie chcę nikomu oddawać mojego szczurka. Co robić? O, mam pomysł. Przyda mi się ta kratka. Zdejmę ją.
No chodź, mój kochaniutki. Jestem pewna, że znajdziesz właściwą drogę. To było proste. A teraz idę do pokoju. Dzień dobry. Proszę pokazać torebkę. Co? Ser? I to wszystko? Tak, bardzo go lubię, dziękuję. Okej, muszę tylko znaleźć kratkę. O, tu jest. Gdzie mam tu mój serek? Akurat mi się przyda. Co ona wyprawia? Gdzie jest mój szczurek? Mam nadzieję, że już jesteś na miejscu. Oczywiście. Mój słodziaczek. Uwielbiam cię. Pogłaszczę cię. Co to ma być? Żadnych zwierząt. Jak to? Mój ulubiony doktorze, proszę. Do pudła szybko. Poczekaj na mnie, proszę. Fu, co za ohyda. Przechodź. A ja mam tu psa, co mam z nim zrobić? Mój kochany piesku, nie zostawię cię. Padłam na świetny pomysł. Okej. To zdejmuję. Kapelusz poprawiam. Zdejmuję części z wędki, a na koniec zakładam okulary. To jest to. Teraz wyglądam jak niewidomy. Chodź, przyjacielu, idziemy. Chwileczkę, nie wolno tu wchodzić z psami. O, przepraszam, jesteś niewidoma. No to w porządku. O nie! Moja piłeczka! Kurczę! Co się dzieje? Dokąd ty biegniesz? Nic nie rozumiem. Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? Nic nie rozumiem. Chwileczkę, zatrzymaj się.
Yes!
Mam cię. Zaraz oberwiesz. Chwileczkę, czyli nie jesteś niewidoma? Wynocha mi stąd. Razem z psem. Kurczę. Oj, pudło. Jakie pyszne M&M'sy. Ojej, ktoś nadchodzi. Muszę szybko schować wszystkie przekąski. Dzień dobry, siostro. Dzisiaj mam się dobrze. Nie, chyba coś podejrzewa. Siostro, to wcale nie jest to, co myślisz. Co tu się dzieje? Co to ma być? Chyba zapomniałaś o naszej zasadzie. Żadnych słodyczy w szpitalu. Obawiam się, że będę musiała to wszystko skonfiskować. I to też! Od razu lepiej. Kurczę, nie mam żadnych smakołyków. Chwileczkę. Wiem, zupełnie zapomniałam o M&M'sach, które schowałam w gipsie. Ale fajnie, tak się bałam, że was stracę. Nie ma to jak moje ulubione czekoladowe cukierki. Co? To wszystko? Ale chyba mam pomysł. Co knuje Mia?
No oczywiście. Tylko przyjaciele mogą pomóc w tak trudnym czasie. Mike, pospiesz się, musimy uratować naszego łakomczucha. Będziemy potrzebować dużo przekąsek na tak niebezpieczną misję. Ruszaj! A dokąd ty się wybierasz, młody człowieku? Żadnych przekąsek w szpitalu. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. Dzień dobry, jak się miewa nasz maluszek? Chodź szybko, lekarz na ciebie czeka. Wygląda na to, że nasz Mike ma pomysł. Wkłada wszystkie przekąski do plecaka, zamyka go. I peruka? Pasuje ci, Mike. Co teraz? Troszkę szminki. Ten kolor jest taki jasny i ładny. Teraz bierze plecak i zamienia go w brzuch. Ojej, chyba zaraz urodzę. Muszę przejść. Nie, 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 moje dziecko nie lubi być dotykane, dziękuję. Ojej, czy szalony plan Majka naprawdę zadziałał? Wygląda na to, że Mia jeszcze niczego nie podejrzewa. A teraz? Majkowi udało się wszystkich przechytrzyć. Czas na zabronione przekąski.
Oh.
Wow, jak dużo smakołyków. Wygląda na to, że współlokatorka Mii też by coś zjadła. Dlaczego by się nie podzielić? Częstuj się! Ups. Stop. Co tam masz? Żadnych przekąsek w szpitalu. Będę musiała skonfiskować te chipsy. Przechodź. Ojej, wygląda na to, że jeden z pacjentów jest naprawdę chory, potrzebuje pomocy. Lekarza! On potrzebuje lekarza, szybko, nie ma ani minuty do stracenia. Tamtędy, szybko! Co z nim? Ja to chyba jeden z twoich przyjaciół. Co robić? Musi mu ktoś pomóc. O, wygląda na to, że się ocknął. Ojej, czy to był plan wymyślony przez przyjaciół mi? Sprytnie. Jak dużo pyszności. Chyba starczy dla wszystkich. Hurra! To prawdziwa uczta przekąskowa. Łap, sąsiadeczko. Aj, jednak nie wszyscy mają dziś szczęście. O nie, pielęgniarka na bank to widziała. Będzie musiała skonfiskować te M&M'sy. Ej, siostro, czy wszystko w porządku? Chyba mam kolejny genialny pomysł. Nie ma mowy, żeby mnie rozpoznali w tym kostiumie. Dodam plakietkę z nazwiskiem dla wiarygodności. Ciekawe, co knuje Mike. Siostro, twoja zmiana się skończyła. 20 minut temu, bez obaw. Możesz już iść i odpocząć.
A to mi się przyda. Przepraszam, ale pielęgniarz ma teraz ważniejsze rzeczy do roboty. Jakie pyszniutkie żelkowe misie. Co za uczta. Ojej, ja tu nic nie mam. Mia chyba znowu nie rozpoznała Majka, bo tym razem przebrał się za pielęgniarza. Mike, to ty? Teraz Mia ponownie może wsuwać słodycze. Czasami wcale nie chce się dzielić takimi przysmakami. To jest pyszne! Ojej, wygląda na to, że nadeszły kłopoty. To pielęgniarka. Chyba rozgryzła plan Majka. Teraz ma tylko jedno wyjście. Uciekać! O Boże, moja głowa. Moja droga, żadnych słodyczy w szpitalu. Będę musiała to skonfiskować. Czy tak trudno jest zapamiętać jedną prostą zasadę? Mike, masz jakieś nowe pomysły? Co zamierzasz zrobić? Koszula, krawat, fartuch, peruka?
Mhm.
A teraz okulary? A, o to chodzi. Mike postanowił zakraść się do szpitala przebrany za lekarza. Doktorze, tak się cieszę, że cię widzę. Tak źle się czuję. Potrzebuję pomocy. Głowa mi pęka. Wylecz mnie, proszę. O, oczywiście, jestem przecież lekarzem. Co mam wybrać? To może zadziałać. Proszę, weź tę pigułkę, poczujesz się lepiej w mgnieniu oka. Wygląda na to, że doktor Mike ma kłopoty. Pielęgniarka zaraz zorientuje się, że to nie jest żadna pigułka, tylko cukierek.
What?
A doktor Mike tak naprawdę nie jest żadnym lekarzem. Znowu ma tylko jedno wyjście. Uciekać. Biedna pielęgniarka zasnęła w pracy. Rozumiem, intensywna praca tak szybko męczy. To znowu Mike. Siostro, lepiej szybko się obudź. Chwileczkę, nie wolno tu wchodzić. A, w porządku, wejdźcie. Co to takiego na podłodze? Czy mi się wydaje, czy to... Zgadza się, pokaż, co tam masz. Ojej, a tak gładko się zaczęło. Nie tym razem, Mike. Pielęgniarka jest prawdziwą profesjonalistką. Jak udaje jej się wyłapać te przekąski za każdym razem? To tak, jakby widziała wszystkich pacjentów na wylot. A kto to jest? Co za interesujący strój ma na sobie ten pacjent? Czy to jakiś czarodziej? Pielęgniarka jest pod wrażeniem tego tajemniczego gościa. To chyba naprawdę jakiś czarodziej. Jak on to zrobił? To niewiarygodne. Jak sprytnie przeszedł obok recepcji. To chyba naprawdę jakiś magik.
Nasz tajemniczy gość wślizgnął się do pokoju Mii. Dzień dobry. Kto ukrywa się pod tą maską? Oczywiście Mike! To znowu on! I znowu udało mu się przemycić słodycze do pokoju pacjentów. Co za genialna sztuczka, brawo! Wygląda na to, że mamy kolejnego czarodzieja. Czas na imprezkę! Jeśli przemycać słodycze, to nie w tak banalny sposób, moi drodzy. Najważniejszą rzeczą w tym biznesie jest bycie sprytnym. Mike pokaże wam, jak robią to profesjonaliści. Kilka prostych sztuczek i ta ręka pełna słodyczy wygląda jak prawdziwa. O, moje ramię! Tak bardzo boli! Siostro! Auć! Nie dotykaj, proszę! Dziękuję. Mia, widziałaś to? Złamałem rękę. Tak bardzo boli. Oj, przepraszam. Mike, bądź ostrożniejszy, w końcu jesteś w szpitalu. Nadchodzą długo oczekiwane smakołyki. Brawo, Mike, super! O tak, tyle tu pysznych skittlesów. Kiedy leżysz w szpitalu, tylko słodycze mogą podnieść cię na duchu. No i oddani przyjaciele. Podobał ci się filmik? Podziel się nim ze znajomymi, polub i zostaw komentarz. Do zobaczenia! Pa, pa!